Aj, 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 Senior Lopez, łóżko boli, aj, aj, aj. Dzień kolejny, dzisiaj aż takiego słońca nie ma. Dzisiaj nawet bym powiedział taka pogoda pochmurna, ma podobno śnieg przyjść. Mógłby wreszcie ten śnieg spaść, żeby było, żeby jakieś petardki w śniegu były. Słuchajcie, tam Hestia była, coś tam jakieś retro zabytki. Tropika pamiętacie? Słuchajcie, dzisiaj przygotowałem dla was innego importera. Dzisiaj mam dla was e, Jorge, Georgia, Giorgio. Zobaczcie, zobaczcie, Giorgio Armani. O, nie. Czekajcie, żeby było ładne zdjęcie na miniaturkę. O, ho, ho. Giorgio Armani, panie, o. Słuchajcie, co ja tutaj dzisiaj dla was e, przygotowałem. Przejdźmy sobie najpierw, mam dla was petardy. Pamiętacie J C zero pięć, słynne J C zero pięć. Każdy z was pamiętał. Na N W P ku jakie fajne, mocne, później na C, jakie słabsze były. A ja dla was mam J C zero cztery. J C zero cztery. Pamiętacie takie petardy? Bo ja nie. Patrzcie, J C zero cztery, Big Corsarz J C zero cztery, Big George. I taka szata graficzna, jakby jakaś tam eks niebieskiego. Słuchajcie, co tu mam dla was do J C zero cztery? Instrukcja, petardy błyskowe. Instrukcja już taka nowocześniejsza, e, wyprodukowana w Chinach. Rok produkcji dwa tysiące czternasty, N W P, gramaturka siedem przecinek osiem, g-, gramaturka. I to jest widzę polska instrukcja i serbska, e, instrukcja. Ale instrukcja to jest normalna taka, wiesz, no, do użytku na wolnym powietrzu, czyli w chałupie nie odpalamy. Położyć petardę, zapalić koniec systemu istniejącego, oddalić się natychmiast na piętnaście metrów. Widzowie powinien znajdować się dwadzieścia pięć metrów w przypadku, gdy wyrób nie zadziała, odczekać, bla bla bla. Dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Więc e, to już jest taka aktualna, aktualna, jak to się mówi. Nie mamy nigdzie pocierki, a petardy wyglądają tak samo jak tropikowe. Tak samo jak tropikowa wygląda, ty. No. Też różowa ta. Pyk. Tylko nie pamiętam, czy tam różowa miała dwa strzały, czy jeden. Czy żółta miała chyba jeden strzał, różowa miała dwa. Napiszcie mi w komentarzu, bo naprawdę nie pamiętam. To było dwadzieścia cztery godziny, ale przez ból ucha naprawdę nie mogę się skupić. No oczywiście petardy wyglądają w taki sposób, nie są apetyczne, są z takiego papieru mało przyjemnego, ale tutaj się nic nie sypie, na szczęście jest c'est magnifique. I teraz przejdźmy sobie do petard dwieście cztery łamane na dwanaście. Klasycznie, tak jak mówiłem, to jest, to jest e, rodzaj pikolaków, nie wiem, czyli tam numeracja. Pirat! I tu widać faktycznie jakiegoś takiego pirata, jakiś tam jakąś łajbę, że mając takie petardy, mały kaszojad czuł się takim hajajsa! Czuł się takim typowo prawdziwym piratem. Mając takie petardy, czułem się, jakbym pływał tą łajbą. Potem miałem głupie pomysły i wrzucałem te petardy do rurki, celowałem i puu! I miałem wrażenie, jakbym strzelał z armaty. Do tego jeszcze tam wrzucałem jakiegoś kamyczka i fu! I strzelałem z takich kamyczków. No teraz takich rzeczy nie mogę zrobić, bo różnie to niektórzy odbierają. Fajna zabawa, wiesz. Bierzesz na przykład rurkę, petardę, kamyczka i ten kamyczek sobie strzela w stronę wody. Fajna zabawa, nie? No ale jest procent społeczeństwa, którzy to wykorzystają w bardzo głupi sposób i może się krzywda stać, więc takich rzeczy nie mogę pokazywać. Ale tak kiedyś za dzieciaka się bawiłem. Tak Machony bawił się kiedyś w pirata! Tylko ja jeździłem B M X-em, kładłem B M X-a na bok, rzucałem tą tą i psiuch, psiuch, ja! I podjarka była i zawsze byłem tym piratem. Ale dlaczego pirat? A nie na przykład, nie wiem, soldier, żołnierz, e, jakiś bandit albo coś, coś co... A nie, no, no lepszy byłby żołnierz, no bierzecie tego i no to bardziej się kojarzy, nie, niż taki, niż taki pirat, nie? No ale nie wiem, no tak się kiedyś chyba przyjęło, że pirat to ma się kojarzyć z takim, a już wiem, o co chodzi, no bo pirat to był, e, to była, jak to się mówi, to nie były ja, pozytywne postacie, tylko to były te bardziej negatywne, to były zbiry, że pirat zawsze jeździł, bandyta, napadał, rabował, cimci, rimci i te sprawy. Eee, I może wiecie, jak małolat latał z takimi petardami, to czuł się jak taki, wiecie, no bo jednak żołnierz jest e, patrzony, że on broni e, naszej ojczyzny, że to jest dobra postać, a pirat to jednak to jest taki, wiecie, zakapiór, broda zapijaczony, ajaj! Z tym zapijaczeniem to zostało do dzisiaj, jak ludzie się nachlają i biorą się za fajerwerki. Yeah! No więc to, to chyba to, to będzie to, chyba to będzie to. <laughs> No, w dzisiejszych czasach, kiedy jest nagonka na, na fajerwerki, to ja też będę dzisiaj piratem, będę nielegalnie, znaczy nielegalnie to nie, będę, będę odpalał i ej, jak będą sąsiedzi mordę darli, a ja jestem piratem. Dobra, co mogę powiedzieć na temat e, tych piratów? Wstęp już na temat piratów znacie i zobaczcie, patrzcie. Przetrę, zobaczcie, co tutaj jest. Zobaczcie, co tutaj jest za instrukcja. Przeczytajcie sobie, tu jest instrukcja. Starczy wam. Tu nie ma nigdzie roku produkcji. Nie ma nic. Ognie sztuczne, myślnik petardy. Bardzo dobrze to jest opisane. Ognie sztuczne, myślnik petardy. E, klasa druga. Wyrób dopuszczony do nabywania bez pozwoleń i koncesji. Czyli dochodzimy do czasów, kiedy jeszcze nie było N W P, tylko były napisy. Pani listonosz przyjechała. Zaraz, zaraz wracam.
Bardzo miła pani listonosz. Żadnego wezwania na komendę nie przywiozła ani do sądu, czyli jest git. <laughs> Dobra, słuchajcie, co tutaj mamy? Tu w ogóle nie ma napisu N W P, tu jest napis, sam yy, zdanie. Wyrób dopuszczony do nabywania bez pozwolenia i koncesji. Później to po prostu skrócili do samego napisu N W P, więc to najczęściej wszyscy kojarzą, więc teraz już wiecie, co oznacza skrót N W P. I teraz zobaczcie, pokazałem tą instrukcję. Potrzeć odrazkę i odrzucić od siebie. Czyli nie ma czegoś takiego, że wyrób należy odpalać na wolnym powietrzu. Czyli wyrób można odpalać w chałupie, czyli jeszcze jak te petardy były, to jeszcze istniały imbecyle, które odpalały petardy w chałupie. Używać na wolnym powietrzu pod... A nie, przepraszam, wróć! Używać na wolnym powietrzu, nie było tam tego, co powiedziałem wcześniej, pod nadzorem osób dorosłych. Czyli te petardy tak naprawdę legitnie mógłbym dać osobie małoletniej i mogłaby przy mnie odpalać. Jak ktoś by się przyszedł do mnie, przypruł, przepraszam, instrukcja, prawo nie działa wstecz. Więc w tym momencie ten wyrób tak naprawdę mógłby odpalać dzieciaki pod nadzorem osób dorosłych i nie ma lipy. W razie niewypału nigdy nie odpalać ponownie. I to wszystko. Prosta instrukcja. Później dopiero było, że do osiemnaście plus, czyli przypuszczam, że te petardy ee, są wcześniej niż dwa tysiące dwunasty rok. Przypuszczam, że mogą być ósmy, dwa tysiące szósty. Jeśli, ja wiem, że są widzowie, którzy naprawdę od takiego małego się interesują i teraz mają około czterdziestego roku życia. Napiszcie mi, kiedy najwcześniej spotkaliście się z tymi właśnie petardami. No, będę wam bardzo wdzięczny. O, i tutaj jakość wykonania, w przeciwieństwie do tamtych, to jest chyba najlepsza z tych wszystkich kredek, jakie miałem. Bo tak jak te przed chwilą widzieliście, to były takie zwykłe, bez niczego, taki ten, a tutaj, proszę bardzo, jest K dwieście cztery, zobaczcie. Ładnie, fajnie opisane, różowa ta. I takie, pamiętam, wyrób dopuszczony do nabywania bez pozwolenia koncesji. Produkt posiada certyfikat A D R. No, ja ci nie pierdzielę. I pamiętam, taka mięciutka ona zawsze była. I myślałem, że jak tak się mocniej zbije, to ciszej wybuchnie. Bo zawsze przypał był. Ona, o, to będzie srogo walić. To będzie srogo walić, bo to właśnie pamiętam. Kupywało się je po sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt groszy za sztukę. Pamiętam, na targu. Za gówniarza. Ej, ale retro wspomina, aż gęsiej skóry dostałem. Ale to piękne czasy były. Ja ci nie pierdzielę. Se człowiek przypomni od razu Pegasusa, kartridże. Ja cię. Wymiana kartridża trzy złote. Kupno kartridża dziesięć, piętnaście, w zależności jaka gra. Ja cię nie pierdzielę. Gęsie skóry dostałem. Normalnie przeniosą się w czasie. No. To akurat te petardy takie, pamiętam, sześćdziesiąt osiemdziesiąt groszy kosztowały. No. I to będzie srogo walić. Raczej tak za dzieciaka zapamiętam, a jak będzie teraz, nie wiem. Kurde, no to ja miałem z dwanaście lat. Kurde, to z dwadzieścia pięć lat do tyłu. No, no, no mogłem mieć z dwadzieścia pięć lat.
J C zero cztery, powiem wam, trzymam jedną i drugą w kieszeni i te stare piraty mają bardzo przyjemne w dotyku. J C zero cztery czuć od razu, która to która petarda, bo jest bardzo nieprzyjemna w dotyku. Stawiamy sobie, odpalamy. Pierdła ładnie, ale jakoś szału nie zrobiła. Bo mamy takie oto dwa wyniki, prawie sto dwadzieścia i sto prawie dziewiętnaście. Więc no, szału nie zrobiła. Zaraz zobaczymy tego drugiego wariata. Korsarz. Korsarzyk, mam nadzieję, że mnie nie zawiedziesz. Długi czas palenia. Dupło identycznie jak tamta. I na decybelomierzu już wam pokazuję. <clears throat> Tu jest prawie podobny wynik, no tutaj jest gorszy wynik. I teraz powiem wam, za dzieciaka chyba miałem wrażenie, że były głośniejsze. Czy były głośniejsze i po prostu ze starości, jak to się mówi grzecznie, kulturalnie, e, osłabła ta moc, czy po prostu ja jak byłem małym dzieckiem, e, inaczej do mnie docierały po prostu te bodźce. Wynik tego testu ja już znam, e, no ale to jest formalność, trzeba nagrać. Po prostu petardy w wodzie. Najpierw lecimy e, z petardą J C zero cztery, podpalamy o. Przytrzymałem ją specjalnie, nie, nie próbujcie mnie naśladować. I kaput. Teraz lecimy z petardą K dwieście cztery. Kaput. Więc yy, nie ma to najmniejszego sensu. O, patrz! Po jakim czasie chlapnęła w wodzie. No, no ale to, to... Jakbym od razu rzucił, to od razu gaśnie, więc to jest tak, to się mówi, troszeczkę zakłamany wynik, bo ja przytrzymałem w dłoni, a każdy rozsądny odpalacz fajerwerków wie, że nie trzymamy fajerwerków w dłoni. W Taterce Bożej jest <clears throat> stary piracik. W Desperadosku mamy, jak to się mówi, naszą J C zero cztery. A więc wasz Sigma Boy pokaże wam, jak nie należy odpalać fajerwerków. Odpalamy. Widzieliście tam? Tak się kręci czacze.
Ty, ale w taterce to się długo pali. Długo się paliła i, i Gucio zrobiła. O, Desperadosik to ładnie rozchachany. Ale tamta to chyba już ze starości nie miała siły dziabnąć. Powtarzamy. Ten pirat się bardzo długo pali. Ale widzę, jest niestabilny. To już mi się zdaje, że dlatego jest niestabilny yy, z powodu swojego wieku. Tak, z powodu swojego wieku jest niestabilny już. Im starsze petardy, tym już chyba coraz słabiej dziabią. No. No to nawet puchy nie, ro, nie rozhahasało. Hahasało.
Dyry, dyry, dy, maleńka moja petardko.
O, leć. Ła. I? Ty, ona prykła. Ja słyszałem taki zapalnik. No. Trzeba uważać, bo ta siara nagrzewa dość dobrze garnek. Tu jest długi czas palenia. Uh. O, nie, pójdę jeszcze raz po petardę, ale powiem wam, e, szaleństwa to nie zrobiło. Jedyny plus tych petard to jest to, że e, jedyny plus to tak, te wyglądają fajnie i tylko tyle, te wyglądają słabo. <laughs> No ale te, co wyglądają słabo, są mocniejsze od tamtych. E, jedyny plus tych petard, <laughs> jeszcze jeden, to jest zapach tej siareczki, jaki on jest cudowny, ja ci nie pierdzielę. No, to jest plus tej siary. Plus tych petard, że jest ta siareczka i o Jezu.
To, to, tak to, tego już nie produkują teraz.
To już nie jest to samo, co było. To, co teraz robią, to... Ui. Słabiutko. Słabiutko.
No dobra, dawaj jeszcze teraz tego wariata.
Te się chociaż długo palą. Leć, maleńka. No, ta się bardzo długo pali. I to plus i minus jest. To jest plus i minus. No dobra, przejdźmy do podsumowania tych petard. Tak dziwnie wygląda z tym kapturem na łbie, ale ucho boli. Jak mogę ocenić te petardy? Powiem wam tak, no biorąc pod uwagę, że to jest retro nabytek, te J C zero cztery według mnie są słabsze od tego, co było w poprzednim odcinku, od tych K dwieście cztery, od Tropika, są słabsze.
Eee, jakość wykonania, tak jak w tamtych tropikowych, słaba. Eee, <laughs> ale jedyny plus, zapach siareczki. Co na temat tych piratów mogę powiedzieć? Czas palenia jest bardzo długi. Z jednej strony plus, z drugiej strony minus, bo jak długo się będzie kopcić, no to jakiś niecierpliwy podleci, złapie w łapy i będzie surprise. Mocą nie grzeszą, więc tutaj mocy za dużej nie uraczymy. Eee, zapach siareczki i jakość wykonania na plus. Więc petardy bym powiedział, że takie naprawdę mocno średnie. Biorąc je dzisiaj w łapę, myślałem, że będzie naprawdę głośno, hucznie, radośnie, a tu niestety. Niestety nie poszaleliśmy. Nie poszaleliśmy, więc na sam koniec odpalę sobie jednego pirata. Ano, żeby sąsiedzi wiedzieli, że już koniec z nagrywaniami. To umówiliśmy się na taki znak, jedna petardka, tak o to, to już wiedzą, że jest koniec. Odpalamy. Piękna flara. No i ten zapach. Kopci się dość dobrze i prykła. I dostałem czymś w mój mały czepek. No dobra. Dbajcie o siebie i o innych. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajkacza. Zapraszam Was do sklepu pirohit kropka p l, Instagram machony sześćdziesiąt dziewięć. Dbajcie o siebie i o innych. Pamiętajcie, żeby być radośni. Każdy dzień jest na wagę złota. Jedyne coś, czego człowiek nie kupi, to jest czas. A czasu tak naprawdę, ma, jak człowiek ma dużo, to go nie docenia. Im jest starszy, tym zaczyna tego czasu brakować. Słuchaj ta się grubego, bo ja już trochę przeżyłem. Wory pod oczami, łóżko boli, plecki bolą, konar nie chce płonąć. Ku. Trzymajcie się ciepło, elo bez mordy.